Posłuchaj franciszkańskiego rozważania na Wielką Środę. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jeden z dwunastu, imieniem Judasz Iskariota, udał się do arcykapłanów i rzekł: Co chcecie mi dać, a ja wam go wydam? A oni wyznaczyli mu trzydzieści srebrników. Odtąd szukał sposobności, żeby go wydać. Pierwszy dzień prześników przystąpili do Jezusa uczniowie i zapytali go: Gdzie chcesz, żebyśmy ci przygotowali paschem? On odrzekł: Idźcie do miasta, do znanego nam człowieka i powiedzcie mu. Nauczyciel mówi: Czas mój jest bliski. U ciebie urządzam paschę z moimi uczniami. Uczniowie uczynili tak, jak im polecił Jezus, i przygotowali paschę. Z nastaniem wieczoru zajął miejsce u stołu razem z dwunastu uczniami. A gdy jedli, rzekł: Zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie wyda. Bardzo tym zasmuceni zaczęli pytać jeden przez drugiego: Chyba nie ja, panie. On zaś odpowiedział: Ten, który ze mną rękę zanurzył w misie, ten mnie wyda. Wprawdzie syn człowieczy odchodzi, jak o nim jest napisane. Lecz biada temu człowiekowi, przez którego syn człowieczy będzie wydany. Byłoby lepiej dla tego człowieka, gdyby się nie narodził. Wtedy Judasz, który miał go wydać, rzekł: Czyżbym ja, rabbi? Odpowiedział mu: Tak, ty. Wielka Środa dzień, w którym wspominamy zdradę Judasza. I wiele osób zastanawiało się nad motywem działania Judasza, ale trudno orzec jednoznacznie dlaczego to zrobił. Los Judasza i suma 30 srebrników przyjętych w zamian za zdradę posiada odniesienia starotestamentalne. 30 srebrników to ustanowione przez prawo odszkodowanie za zabitego niewolnika. W Księdze Zachariasza pojawia się proroctwo, że taka kwota zostanie zapłacona za Mesjasza. Kiedy Judasz przyjął 30 srebrników za życie Chrystusa, spełniło się starotestamentalne proroctwo. Chociaż trudno współcześnie ustalić dokładną wartość 30 srebrników, wiemy, że nie była to duża suma pieniędzy. Czy tylko i wyłącznie chodziło mu o te właśnie niewielkie pieniądze? Niektórzy twierdzą, że Judasz wydał Jezusa, ponieważ sam obawiał się o swoje życie i w ten sposób chciał zabezpieczyć swoją przyszłość, żeby i on nie skończył w więzieniu. Jeszcze inni twierdzą, że Judasz chciał wymusić na Jezusie konfrontację z uczonymi w piśmie i faryzeuszami. Być może liczył na to, że bezpośrednie spotkanie mistrza z Nazaretu z autorytetami Sanhedrynu odmieni losy narodu wybranego? I takich teorii można snuć wiele. Niezwykle ciekawa jest też taktyka, jaką przyjął Jezus wobec Judasza. Pozwalał mu działać, a jednocześnie upominał, by zawrócił z drogi zdrady. Jezus kilka razy próbował obudzić sumienie Judasza i za każdym razem doświadczał bolesnego niepowodzenia. W czasie ostatniej wieczerzy powiedział wprost, że wie o planowanej zdradzie. Jakie cierpienie musiała mu sprawić reakcja Judasza, który słysząc słowa Chrystusa, zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie wyda, bezczelnie zapytał, czy nie ja, rabbi? Co czuł Jezus, gdy widział, że jeden z jego wybranych apostołów idzie w zaparte? Zapewne ten sam ból, który czuje każdy człowiek, gdy jest okłamany przez kogoś, komu ufa. Gdy widzi, jak ktoś, kogo kocha, na kogo liczy, z uporem brnie w zło i nie reaguje na żadne ostrzeżenia, ten sam ból, który odczuwają rodzice, gdy ich ukochane dziecko kłamie, wpada w złe towarzystwo, łamie zasady, które starali mu się wpoić. Ale Judasz nie reagował na żadne zbawienne upomnienia. Jego sumienie nie mogło się przebić, przytłoczone wieloletnim przywiązaniem do zła, do przekonania o własnej doskonałości. Uważał, że sumienie niczego mu nie wyrzuca, bo on po prostu nie chciał go słuchać. I kiedy do Judasza dotarła wiadomość o skazaniu Jezusa, wywarła na nim wstrząsające wrażenie. Serebrniki, które otrzymał za zdradę, stały się dla niego wyrzutem nie do zniesienia. Po upomnieniach Jezusa Judasz w końcu zrozumiał, że zgrzeszył. Judasz, który go wydał, widząc, że go skazano, opamiętał się. Zwrócił trzydzieści serbników arcykapłanom i starszym i rzekł Zgrzeszyłem, wydawszy krew niewinną. Grzesznik pojął ogrom zła, które uczynił. Zaczął żałować. Wyznał swój grzech. Wszystko powinno skończyć się dobrze. A jednak się nie skończyło. Czegoś zabrakło. Zabrakło przebaczenia. Judasz potrzebował świadomości, że jego grzech został mu odpuszczony. Ale Judasz z tym nie poszedł do Jezusa, ale do wspólników grzechu, do arcykapłanów, a ci skwitowali krótko. Co nas to obchodzi, to twoja sprawa. Nie dali mu nadziei, nie dali mu dobrego słowa, których potrzebował. Karą za wydanie niewinnego człowieka była śmierć. Dlatego Judasz sam postanowił sobie wymierzyć tą karę. Postanowił odebrać sobie życie przez powieszenie się. Musimy też pamiętać, że nie do nas należy ocena Jego czynu, ale do Boga nieskończenie miłosiernego i sprawiedliwego. Jak się okaże w życiu, wszystko można sprzedać. Są jednak wartości, których nie można kupić za żadne pieniądze. Dlatego bardzo trzeba uważać. Może to być ciężar nie do udźwignięcia. Judasz sprzedał Jezusa. Ale Jezus nigdy nie przestał go kochać. To jest absolutnie pewne. Ból kochania pomimo zdrady to miłosierdzie to Jezus. I papież Franciszek swego czasu, w kontekście przypowieści o zagubionej owcy i w kontekście Judasza, powiedział tak: Najdoskonalszą owcą zgubioną w Ewangelii jest Judasz. Człowiek, który zawsze miał w duszy pewną gorycz coś, co kazało mu krytykować innych zawsze w dystansie. Nie znał słodyczy bezinteresowności życia ze wszystkimi innymi. I zawsze, tak jak owa owca, nigdy nie była zadowolona. Podobnie i Judasz nigdy nie był człowiekiem zadowolonym. Uciekał. Uciekał, bo był złodziejem. Tego poszukiwał. Inni są osobami zmysłowymi, uciekając zawsze, bo w ich sercu jest owa ciemność, która oddziela ich od owczarni. I mamy wówczas do czynienia z podwójnym życiem wielu chrześcijan. Nawet musimy powiedzieć z bólem księży, biskupów. A Judasz był biskupem, był jednym z pierwszych biskupów. Owca zagubiona, biedaczysko. I papież Franciszek dodaje zaraz, że Jezus odnajdując ową zagubioną owcę, nie wymyśla jej, pomimo że wyrządziła wiele zła. A w ogrodzie oliwnym... Jezus nazwał Judasza czule przyjacielem. Nie powiedział do niego zdrajco bądź przeklęty, ale nazwał go przyjacielem. I pamiętajmy, żebyśmy nigdy z przed naszych oczu nie stracili tej Bożej miłości, tego Bożego miłosierdzia, i oby nigdy rozpad właśnie nam nie przysłoniła tej prawdy, że Bóg jest miłością i że nas kocha i że każdego z nas nazywa przyjacielem. Pokój i dobro. Diakon Tymoteusz.